Hej wszystkim! Z tej strony Attaccama, na Waszych ekranach kolejny odcinek z Alicji Online. Słuchajcie, bardzo się cieszę, że mogę kolejny raz nagrać tą grę, bo jak wiecie, z nią są akurat takie problemy, że po prostu nie wyrabiam się. Poza tym też często są takie aktualizacje, w których no nie za dużo jest do zrobienia. Słuchajcie, generalnie mm, ta aktualizacja też nie jest zbyt wielka, ale mam bardzo, bardzo dobre wieści, które oczywiście przeczytać możecie na stronie Alicji, która umieszczona jest w opisie tego filmu. Zapraszam tam, tam wszystkie informacje są na bieżąco. Także tak jak Wy, ja stamtąd korzystam, żeby dowiedzieć się, co będzie dalej, co będzie w tej aktualizacji, co będzie w następnej. I już szybciutko przechodzę do tematu. Słuchajcie, co zostało dodane dziś? Znaczy wczoraj w sumie, bo ja to nagrywam jeszcze w niedzielę, ale Wy to widzicie dopiero w poniedziałek. Generalnie zostały mm, wszystkie te rzeczy podzielone na grupy, także mm, tutaj macie Online Ranches Classic, czyli tu są te wszystkie rancha, mm, które e, wyglądają normalnie. Normalnie, czyli tak jak to nasze podstawowe rancho. A tutaj mamy te Flower Flats, e, Fields, <laughs> Fields, mam nadzieję, że dobrze to czytam. I to są wszystkie te rancha, które wyglądają dokładnie właśnie jak to. I to zostało pogrupowane tylko dlatego, żeby nam tutaj wszystko ułatwić. Jak widzicie, tutaj są wszyscy moi znajomi i osobno są właśnie te e, dwa rancha. <laughs> No i generalnie to cała aktualizacja. Ale mam też bardzo, bardzo dobre wieści, ponieważ jakoś w połowie czerwca w końcu do Alicji zostanie dodane miasto. I wiem, że bardzo, bardzo długo wszyscy na to czekaliście, tak samo jak ja. Ja czekałam na to aż od początku tej gry, właśnie tej wersji tej gry. Jak tylko zaczęłam grać, nie było nawet jeszcze breedowania, nie było wyścigów multi, tylko z botami. To już gdzieś tam marzyłam o tym, żeby to miasto kiedyś tutaj zostało dodane. I oto, i oto właśnie nadeszł, na, nadszedł ten, yy, nadeszła wiekopomna chwila. <laughs> I mamy tą informację, więc bardzo się cieszę, nie mogę się doczekać. Zostało, myślę, około półtora miesiąca, może nie, może tak miesiąc? Miesiąc z haczykiem. Więc jestem mega ciekawa, jak to będzie zrobione, zorganizowane. Naprawdę gra mega się rozwija i cały czas to powtarzam, że mnie to bardzo cieszy, bo Alicja ma bardzo duży potencjał. Także mam nadzieję, że Wy też się cieszycie. No i co? Słuchajcie, już Wam pokazuję, co tutaj u mnie się podziało. W końcu <laughs> mogłam wystawić tego konisia, ponieważ Kira mi go tutaj mm, wypoziomowała i bardzo się cieszę, więc poziom ósmy został wbity i mogłam go wystawić za czterdzieści tysięcy. Zawsze wystawiam za czterdzieści tysięcy, tym bardziej konie, które mają całą linię karą i też falowane grzywy, ogony i tak dalej, i tak dalej. Więc no jak widzicie, zmęczyła mi go, a więc Kiro, dziękuję Ci ponownie za opiekę nad kontem.
E, no i teraz jeszcze został nam ten koń, na którym właśnie e, siedzę. Jest to Fogta. Fogta. <laughs> E, I tutaj też mamy class upy i niestety nie mogę dodać już więcej Wam do siły. E, Okej, i tak to wygląda. Na razie nie mogę niestety breedować, e, właśnie z tego względu, że no nie ma miejsc. Chciałabym te koniki wszystkie mm, wystawić, bo chciałabym zarobić karotki. E, no to co? No to jedyne co nam zostało, to kupić jakąś fajną, ładną zbroję. E, więc chodźmy do sklepu i kupmy coś. Chociaż, a może mam coś takiego. Poczekajcie, bo jeszcze jedną rzecz chciałam sprawdzić. Czy ja mam jeszcze jakieś... E, nie, nie mam. Kurczę, już się skończyło, szkoda. <laughs> Myślałam, że zarobię jeszcze za darmo jakieś, wiecie, karotki w tych takich gift boxach. No ale nic, dobra. <laughs> To czekajcie jeszcze raz. Um, koń, siodła. No niestety, żadnych zbroi też nie mam. A, trzeba wydać karotki jednak, a już myślałam, że nie będę musiała. <laughs> No cóż. E, nie wiem, czy Wy też tak macie, ale ja nie lubię kupować całego kompletu zbroi, bo jak siodła mi się na przykład bardzo podobają, to już te tarcze nie bardzo, bo to wygląda jakby, no tutaj akurat jeszcze nie aż tak źle, ale niekiedy te tarcze wyglądają, jakby były wbite w konia, <laughs> wbite w udo i nie bardzo mi się to podoba. Także no nie zawsze kupuję, wiecie, full wypas. Um. O, na przykład tutaj, widzicie, nie ma tych pasków, więc jak teraz bym dała tarczę, no to <laughs> nie wyglądałoby to za ciekawie. Bardzo, bardzo lubię tą, to siodło, w ogóle ten cały komplet. Ale odkąd mojemu koniu kupiłam, mojemu prawdziwemu koniu kupiłam taką, wiecie, maskę na muchy i miała taką osłonkę na chrapki i widziałam, jak on strasznie jej nienawidzi. I strasznie męczy się, nie mógł przestać kichać dosłownie przez to, bo go tutaj drażniło. On bardzo nie lubi, jak właśnie coś em, dotyka mu chrap. No to stwierdziłam, że kurczę, jakaś taka cofka mnie bierze <laughs> od właśnie takich rzeczy na, na chrapy, więc no, chyba będę musiała zmienić swoją ulubioną e, zbrojkę. No i co, wybierzemy tą taką standardową w sumie, ona jest ładna, myślę, że nie za wiele wnosi, ale po prostu ładnie wygląda. No to co? No to szybciutko wybieramy jakiś wyścig. E, tu jest siedem na osiem, mam nadzieję, że długo nie będzie trzeba czekać. sześć sekund. O nie, oni dopiero zaczęli! Kurczę, no nie, nie chce mi się czekać tak długo. To może tutaj. Tu wychodzą, widzę. pięć, cztery, trzy, dwa, jeden. Go, go, go. Ja jestem gotowa. <laughs> Danny DeVito.
Fried noodles. Okej. Ojej, ładny lisek. W ogóle ja muszę zobaczyć, jak ja mam zwierzaki. W ogóle muszę też e, zobaczyć ten swój em, inkubator, bo bardzo dawno tego nie robiłam i on nagle mi zniknął. E, I się zastanawiam właśnie, bo chyba tam trzeba teraz coś wykupić. Ja gdzieś ominęłam ten etap, <laughs> chyba. Tak mi się wydaje. No nie, nie wychodźcie stąd, wracaj. Nie. O, tu mamy, tu, tu, tu szybko, no, a tu, a tu, a tu, szybko. Proszę, proszę, proszę. Jestem gotowa, nie wyrzucajcie mnie. Jest! Dobrze. <laughs> Dobrze, dobrze. O, podbijemy razem świat. Słodko. No dobra, no to co? Good luck. Ja wiem, że bardzo, bardzo dużo z Was czekało na breedowanie w odcinku, ale no niestety nie chcę wyrzucać tych koni, tak jak mówiłam, bo jest mi ich szkoda po prostu, bo one mogą dość sporo zarobić, a nawet sto tysięcy jest dużą kwotą ostatnio <laughs> dla mnie, więc no byłoby mi po prostu szkoda. Okej, postaram się skupić na tym wyścigu jak najbardziej, żeby tutaj jak najlepszy wynik uzyskać. Ale no, ktoś tam był ze smokiem. Ha, ha, ha. <laughs> Okej. Okay. Ice Darling. Fajny nick. O lala! Nie, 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 idź sobie. Nie, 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 nie. Ujujuju. <laughs> O nie! Dobra, nie jest najgorzej, słuchajcie. <laughs> W ogóle ostatnio miałam wam mówić, e, dostałam taki śmieszny komentarz, <laughs> że ktoś nie, nie chce oglądać moich odcinków, bo ja oj, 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 oddałam tego smoka, <laughs> bo ja za dużo gadam. A więc możecie napisać w komentarzu, czy też uważacie, że za dużo gadam, bo jeżeli tak, no to w sumie trochę smutno, bo ja myślę, że im więcej gadam, tym odcinek jest mniej nudny. A jeżeli uważacie, że za dużo gadam, to postaram się gadać trochę mniej. Aczkolwiek wydaje mi się, że wtedy e, moje gameplaye będą no w sumie takie trochę bez sensu, no nie? Bo nie wiem jak wy, ale ja na przykład bardzo często oglądam gry, których nawet nie lubię, ze wz- Aha, ze względu na to, żeby mm, posłuchać, co dany youtuber, dana osoba ma do powiedzenia. I nie będzie krytykala, wiedziałam. <laughs> A nie z samego względu na to, w co gra. Źle złożyłam zdanie. No nieważne. Chodzi o to, że właśnie nie oglądam, nie wiem, powiedzmy oglądam jakąś grę o zombie, tak? I na przykład nie lubię zombie, ale lubię. To jest tylko taki przykład. <laughs> Nie lubię zombie. I nie wiem, powiem tej osobie, że ej, nie, nie lubię, nie, nie będę cię oglądać, bo, bo grasz w grę o zombie. <laughs> Więc u mnie to tak nie wygląda. Oglądam wszystko, bo lubię daną osobę, a nie daną grę. Bo w grę można sobie zagrać samemu, wiadomo. Więc dajcie znać, czy macie podobnie, czy tylko ja jestem taka dziwna. Dobra, damy tam dalej tego smoka, żeby tutaj nie, nie zdążył nas dopaść. Okej, no słodko, tylko że... A, widzicie? Przydał się jednak. Myślałam, że... O, tak! Nie, moje złoto, ale zlamiłaś, wiesz co? Jeszcze koń się wyłamał. Oj, atta, atta. No cóż, nie poszło tym razem za dobrze. Weps. Weps na pierwszym miejscu. W ogóle czytałam e, też na stronie właśnie Alicji na Facebooku, że będą dodawać e, wyżej poziomy, czyli tak jak ja mam teraz sześćdziesiąty e, i jakby doświadczenie mi się nie nabija. Dobra, potwierdź sobie, na razie nie będziemy go leczyć. E, doświadczenie mi się nie nabija, ale oni próbują zrobić tak, żeby dodać ten poziom, który nam się nabijał do tego czasu, mimo że się tak naprawdę teraz nie nabija, <laughs> to gdzieś tam to doświadczenie jest i jeżeli dodadzą poziomy wyżej, to mi się doliczy jakby do tych poziomów. Nie wiem, czy <laughs> dobrze powiedziałam. Mam nadzieję, że dobrze. Mm, aha, o nie, tą samą mapę mamy. O ludzie. No dobra, niech będzie. Spoko. E, fu, good luck. <laughs> Go. Czy ja mam jakąkolwiek szansę z tym złamanym koniem? <laughs> Ale masz ładnego konia tutaj obok po lewej stronie. Bardzo, bardzo, bardzo. O nie, chodź tu ktoś. Chociaż w sumie mam... Ale teraz zlamiłam, no naprawdę. O ja! Ja nie wiem, co się stało. Dobra, może ich dogonię. Jedź, jedź, jedź. Okej, co ja tutaj mam? Słoneczko.
Dobra. Wiedziałam, że zahaczę kopytkiem. Serio, nie musiałeś. Akurat, akurat tym ostatnim kopytkiem musiałeś. <laughs> Co nie, no teraz to może być problem. Chociaż mogę dostać przyspieszenie. Tylko jestem na końcu, dokładnie tak myślałam, że tak będzie. I mamy jeszcze jedno kółko. Więc jeszcze ewentualnie jest szansa. Nie! No nie, ja, ja nie umiem dzisiaj. Nie umiem. A macie wszyscy. Uuu. Dobra, na razie sobie zostawię tą osłonkę. Może się ona przydać. Chociaż jak za długo ją zostawię, to też minie mnie dużo. Słuchajcie, jestem szósta. Koniu, tak trochę szybciej. No nie, tam mnie wyprzedzają i w ogóle. Okej. Słuchajcie, jakoś nie. No, no, no już chwilowo się podniosłam, ale znowu nie. Czy ktoś obok mnie ma smoka? Nie, więc jest w porządeczku. Nic nie widzę. <laughs> Nic nie widzę. Nie! Ojej, ojej, oj, nie, nie chciałam tego kliknąć. <gasps> O, ho, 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 ho. W porządku. No i będę jeszcze gorzej niż ostatnio. Chociaż może nie. <gasps> Piąte miejsce, czyli dokładnie tak samo. E, no cóż. <laughs> Ice Darling teraz wygrała. No okej. Ale wywalczyłam. <laughs> Wywalczyłam to piąte miejsce. No spoko. No to co? Ja pójdę wyleczyć tego konia, bo jest mi przykro, jak na niego patrzę. A więc czekajcie, opieka nad koniem. Eee, okej. Pozostało dwieście siedemdziesiąt? Skąd ja mam tyle tego wszystkiego? W ogóle gdzie teraz patrzy się na swoje własne zwierzaczki? Bo nie pamiętam. Okej. Yy, dziennik zadań? Nie, chyba to tutaj będzie. Zwierzaki. Włóż do inkubatora. Właśnie. O, ile mam modlisków! Umieść jajo. Czynność nie może zostać wykonana. Hmm. No dobra. A, bo tutaj są wszystkie moje... No dobra, tu są moje zwierzaczki, ale... Ojej, ja mam tego liska, zapomniałam. On jest śliczny. <laughs> Dobra, to jego sobie wezmę, ale teraz co z tym inkubatorem? Czekajcie. Chciałabym go zrobić i w sumie to nie wiem jak. Hmm.
Bo to chyba chodzi o rancho. Zarządzanie ranchem. I to będzie inkubator. Dokładnie, zainstaluj. Aby zainstalować, najpierw musisz ukończyć zadanie główne o nazwie inkubator. Co? Jakie, jakie co?
달리면서 전해지는 공기가 기분 좋아.
Rozmowa, dalej, tak.
아, 어서 와.
Naprawdę? Galopujący koń?
반짝반짝. 정말 고마워.
Dobra. Spoko. Tutaj o coś chodzi. Aha, bo to są te zadanka. No dobra. Pościgaj się na... O nie, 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 nie. O nie! Czyli teraz... O, ja muszę te wszystkie zadania porobić. Oh my, oh my. Wyobrażacie sobie, że ja zapomniałam, że te zadania faktycznie... No dobra, to nic. <laughs> No okej, powiedzmy, że wszystko w porządku. Ja sobie zrobię jeden wyścig też na szybkość, ale w międzyczasie chciałabym sprawdzić, ile zarobił mój koń. <laughs> Na razie niewiele. I zaczyna się wyścig. Śliczny obrazek. Naprawdę przepiękny obrazek. E, a więc tak, mm, mamy pokój, e, na którym są tylko cztery osoby razem ze mną, <laughs> więc jest to dość mało. E, pisali tu wcześniej, że potrzebują więcej ludzi, ale no niestety nie wyszło. Nie wiem, czy dodam to, co gadałam wcześniej, a więc powtórzę to raz jeszcze. E, dołączyłam do pokoju na szybkość. Oczywiście wcześniej biorąc konia na szybkość. Aczkolwiek yy, nie było żadnego wyścigu na szybkość. <laughs> Przy czym yy, zapomniałam, że mam konia na szybkość. <laughs> Mam nadzieję, że nadążacie. E, no i niestety, mm, nie zmieniając go, dołączyłam do wyścigu na magię. Także zobaczymy, jak mi pójdzie koniem na magię, na wyścigu na szybkość. E, poplątane z pomieszaniem, nieważne, nie słuchajcie mnie, jest bardzo późno w nocy, ja nagrywam odcinek, ale oczywiście, czemu nie? <laughs> Mam nadzieję, że nie za bardzo namieszam Wam w głowach tym swoim gadulstwem. No cóż, cztery osoby to dość mało. Wiem, że dostaniemy bardzo, bardzo mało pieniążków i trochę szkoda. No bo jednak wiadomo, w tej grze pieniążki <laughs> to, to dość ważna rzecz, jak zresztą wszędzie. No i jak będę ostatnia, to już w ogóle będzie super. Chociaż wiecie co, ja lubię być ostatnia, bo wtedy dostaję dużo podkówek i na koniec lubię to nadganiać. Ale coś, coś ten koń mi nie idzie dzisiaj jakoś tak, tak jakbym chciała. Chyba lepiej mi się gra tymi końmi na, na magię. Nie wiem, nie wiem, takie odnoszę wrażenie, że on jest dziwnie wolniejszy. Ej, no gdzie jesteście? To dość niepokojące. <gasps> Wiedziałam, że to się tak skończy. Nie!
Boże, coś mi się poprzestawiało w klawi-, O, dobra. Jeszcze mi się poprzestawiało w klawiszach. Nie wiem, czy słuchaliście mojego panicznego szukania klawisza wstecz. No, ale niestety w nie tym miejscu, w nieodpowiednim czasie się wcisnął i jestem znowu ostatnia. Mhm. Idealnie. No i tak jak mówiłam, mamy pierwszą podkówkę. Mam nadzieję, że coś jeszcze się z-, z-, nie, już, już raczej nie, nie jestem w stanie tego nadgonić, także <laughs> dziękuję za uwagę. <laughs> To by było na tyle.
운이 안 따르는군.
Tak. Pięknie, pięknie, pięknie ukończyłeś ten wyścig, koniu. I tylko ja nie jestem na tym. Nie, no to jest przecież tak smutne, że już bardziej smutne być nie może. Okej, wychodzę stąd. Wychodzę. Okej, udowodnię Wam, że właśnie to był koń. No niestety na, na siłę, na magię. <laughs> No dobra, kochani, ja myślę, że to by było na tyle. Nie chcę za bardzo to przedłużać, no bo tak jak mówiłam, kurczę, z tym breedowaniem teraz nie wyjdzie, ze względu na to, że ja chcę te konie wstawić. Ten ma jeszcze za słaby poziom, także będę go sobie tutaj nabijała na spokojnie. A tymczasem bardzo, bardzo serdecznie Was wszystkich pozdrawiam. Mam nadzieję, że odcineczek Wam się podobał. Jeżeli tak, to pamiętajcie o zostawieniu łapeczki w górę, bądź w dół, jeżeli Wam się nie podobał. Ale lepsze są te w górę, wiadomo. <laughs> No, więc yy, i subskrypcja też jest bardzo ważna, wtedy jesteście na bieżąco zawsze, zawsze, zawsze. No, także trzymajcie się. <laughs> Do następnego. Cześć!